Pomysł poszerzenia Opola nie podoba nam się z bardzo wielu względów i może nie pominę teraz ten aspekt społeczny czy tożsamości lokalnej, dlatego że sami mieszkanki i mieszkańcy Dobrzenia wiedzą o tym lepiej. Ja powiem troszeczkę o Opolu. Poszerzenie Opola jest złym pomysłem również z ekonomicznego punktu widzenia, dlatego że trend rozwoju miast na świecie jest dokładnie przeciwny niż to, co proponuje pan Wiśniewski czy pan Jaki. To znaczy miasta nie rozszerzają się, nie eksurbanizują się, to się tak fachowo nazywa, tylko stają się coraz mniejsze i coraz wyższe, tak? To są miasta wygodniejsze, to są miasta tańsze, to są miasta bardziej komfortowe, przyjazne dla mieszkanek i mieszkańców. I takiego Opola byśmy pragnęli, a nie rozlanego przez pola i lasy, nie wiadomo po co. Pomysł miesięcznic jest bardzo dobry, widać to zresztą po frekwencji. Mamy drugą miesięcznicę i przychodzi po raz kolejny kilkaset osób. Jest to dobry pomysł również dlatego, że mobilizuje mieszkanki i mieszkańców gminy do walki. Do walki, która jest bardzo potrzebna. I ta mobilizacja jest bardzo potrzebna, zwłaszcza teraz, kiedy decyzja już teoretycznie została podjęta, ale ciągle jeszcze można zmienić, tak? I opór społeczny w tej chwili jest najważniejszym czynnikiem, który może tego dokonać. Dopóki trwa walka, dopóty sprawa nie jest przegrana. Do 1 stycznia można tę decyzję cofnąć. Znamy zresztą przykłady z Polski, w których cofnięto decyzję o zmianie granic administracyjnych. W tym przypadku można zrobić to samo, to zależy od tego, jak silny będzie opór, dlatego walczymy do samego końca i wy również walczcie. Z Dobrzeniem Wielkim manifestujemy no w zasadzie od samego początku, odkąd tylko pamiętam, to był chyba luty czy marzec. Jedne z pierwszych protestów. Od razu dołączyliśmy w przekonaniu o słuszności waszego protestu. No i jakby jest to dla nas na tyle oczywiste, że będziemy protestować do samego końca, od samego początku.
Miesięcznica jest bardzo dobrym pomysłem. Sama nazwa miesięcznicy, nawiązująca do katastrofy smoleńskiej, powoduje to, że ludzie się z tym interesują. Dlaczego to jest miesięcznica? Więc to jest bardzo dobry pomysł. Ta ilość ludzi, która jest dzisiaj, o tym mówi, że dobry pomysł jest. Ja podejrzewam, że w następnych miesięcznicach jeszcze tych ludzi będzie więcej. Natomiast w okresie, gdy będzie ciemno, ja myślę, że to może być marsz ze świecami.
Można by powiedzieć, że już jestem za stara, żeby bronić, ale bronię, bo dlatego, że przeżyłam tu tyle lat, bo nie jestem, wszyscy mówią, że to mniejszość broni. Ja przyjechałam aż z Polski centralnej 50 lat temu. Obchodziłam akurat to 50-lecie. Teraz obchodziłam 70-lecie. I bardzo mnie to bulwersuje, że nas się poniża, że nas się zabiera. Ja tak daleko przyjechałam, żeby tu mieszkać. Tu chcę umrzeć, tu są moje dzieci, tu są moje wnuki i moje prawnuki. I ja bronię i dla nich przede wszystkim, bo ja mogę i w takim tłumie nawet dzisiaj czy jutro mogę zginąć. Chcemy walczyć i wywalczymy, choćby po trupach do celu kiedyś dojdziemy.